Hello there, dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. A dzisiaj sobie zagramy koopa. Koopa zaklepuje Wudera. Okej. Okej, możesz sobie wziąć Wudera. Big Mundi. A ja sobie kogo wziąć na start? Tego typa, tego typa czy tego typa? A wezmę sobie ciężkiego na start. Ciężki typek na start jest to bardzo optymalna, myślę.
Rebelianci przygotowują natarcie.
Teraz sobie wezmę jakiegoś, nie wiem, boska albo jakiegoś jeszcze innego.
Mamy umocnić pozycję i ją utrzymać.
W sumie to nie wiem jeszcze, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno nie Palputena, bo Palputen to niszczy równo.
Utrzymać stanowiska dowodzenia i zatrzymać te rebelianckie ścierwa. Poszedł granat!
Dobra. Terererere. Farmimy sobie punkty. Farmimy sobie punkty na bohatera. O, zmieniłem sobie na... Okej. O, już mam w sumie na jakiegoś bohatera. Mamy też agenta. Agentka i BB. To jeszcze nie wiem, to sobie wezmę strzelca, nie. Mola sobie wezmę i molem Kenobi. Hello there. Pam, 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 pam. Dobra. Dobra, troszkę tam zadziałaliśmy. U! Hu, hu, hu. Ale combo! Ale combo weszło. Wombo combo. Oczywiście sobie tutaj trzeba wracać jak najszybciej. Uhuhuhu. Bo można zginąć tutaj bardzo łatwo. O, w dupę. Uciekamy.
Ogólnie te boty bardzo ładnie strzelają. Jeśli chodzi o damage, o celność. Te boty są bardzo celne. Te boty. Co tutaj jeszcze można powiedzieć o botach? Nie polecam Boby Fetta grać z botami. To jest po prostu samobójstwo. Wylecisz w górę, ustrzelą się kilka razy i już po tobie. Dobra, wróćmy się. Kenobi. Nie będę się wydzierał, bo jeszcze sąsiedzi pomyślą, że mnie jest bardziej głupi niż jestem. <laughs> Kurde. Ej, halo, halo. Dlaczego mi nie uznało mi damage'a? Nie uznało mi damage'a powracającego? No co jest? Bardzo mało damage'a zadałem tam. Okej. Jednego killa sobie zrobiłem, używając dwóch zdolności jednocześnie. O kurde. Niezły koszt, niezły koszt, niezła granda. Minuta. Powinniśmy już im dać przejąć w sumie. Dobra. Wycofajmy się może. Wycofać. Kurde. Wycofać się, proszę. No, żeby przejęli, bo tak to bez sensu jest. Takich cisnąć. Nie wiem, czy damy radę. No, dawaj, dawaj. Zobaczymy. No nie. Jednak nie.
Trzymaliśmy ich atak i wygraliśmy. To
No nie, myślałem, że będzie
imperialnej potęgi.
wycofać się, bo żeby troszkę przedłużyć tą rozgrywkę, ale nie chcieli, więc dobra. Niech im będzie. <laughs> Niech im będzie. Specjalnie się wycofywałem, żeby Dobra, zobaczymy, może znajdziemy coś lepszego. Na przykład po stronie atakujących jest bardzo ciekawie, bo trzeba atakować, a nie kurczę cały czas bronić, bronić i w końcu nam się to uda. Atakować jest to pewien dłuższy proces. Dobrze, proszę Państwa, jesteśmy z powrotem. Teraz będziemy atakować. Dlatego też będziemy lepiej.
Tatooine. Pozbycie się tych żałosnych obrońców rebelii powinno być proste.
Tak jest. Tatooine.
Zajmijcie się tym.
Piękna mapa. Bo nie sobie zobaczę później, czy...
Dotrzeć w wyznaczony obszar. Po przejęciu stanowiska rebelii będziemy mogli iść dalej.
Dobra, macie tam granat.
Rzucam granat!
A taką tubę mam. Widzicie, taka tuba, która się bardzo szybko przegrzewa, ale jeśli odpowiednio przycelujemy, możemy zdjąć bardzo ładnie przeciwnika. O, o.
Atakować cel!
Atakować cel! Pam, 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 pam. Okej. Załatwiliśmy typa. Dobra, odrodzenie, walnę sobie odrodzenie. <clears throat> Bo czemu nie? Odrodzenie sobie walnę i jakiegoś tutaj gościa. Weźmiemy sobie chyba mola. Jaszczura. W sumie jaszczura byśmy sobie wzięli.
Znacie moją cenę.
Znacie moją cenę. Jest bardzo droga ta cena.
Jestem Bossk Tradoska.
Jestem Bosk z planety Trandoshia.
Jesteś tylko kolejnym celem.
Dopiero zaczęli.
Dopiero zaczęliśmy. Czas skończyć.
O nie! Ała! Wycofałem się w złą stronę, ale też nie miałem gdzie się wycofać. Tam są przeciwnicy.
Drapieżnik sam wybiera swoją zwierzynę.
Dawno Boska nie zaśladowałem, więc mam problemy pewne z dubbingowaniem.
Łowy trwają.
Bardzo rzadko dubbingowałem Boska, więc nie wiem, chyba jeden odcinek był taki, gdzie nagrywałem Boska, udawałem, albo dwa, ale nie, bardzo mało. Kurde. O nie, strasznie tutaj dużo oblężenie było, za duże. Oj, oj, oj. Dobra, padłem.
Padłem w boju, kowboju.
Poszedł granat!
Bum, bum, bum. Idziemy ciężkim. Kurde, skubaniec jest z niego. Jogurt mnie ściga. Jogurt bot. Masakra. To jest straszne. Jak się taki ściga. Cześć, cześć Boba. Dobra, jogurt padł. Kurczę.
To pułapka.
Dobra, weźmiemy sobie następnym razem.
Pojawił się Luke Skywalker. Powiadomić Vadera.
Oj, oj, oj.
Dobra, wezmę sobie teraz... Nie wiem, kogo bym sobie wziął. A z racji tego, że to jest koop... A, Wudera sobie wezmę.
Przygotować wszystkich żołnierzy.
Masz bobę stopę, to ja sobie Wudera wezmę i... Co mi tam? Właśnie, tutaj jeszcze Luke biega.
Wysłać tylko nie...
O, skubaniec. Patrzcie. Patrzcie, jaki wojownik. Okej. O ty.
Nie oprzesz się.
Ojej, ojej. O kurde. Huhuhuhu. Dobra. Jest to jak najbardziej sytuacja podbramkowa, rzekłbym.
Zapłata za powstanie.
Ale dusi go. Ładnie. Bardzo mocne są te boty. Mocniejsze czasem od zwykłych ludzi.
Nie ukryjecie się.
Kurde. Próbuję sobie... Dobra, wuderem raczej nie zginę.
Równie niezdarni, co głupi.
Musiałbym być bardzo głupi. Ale tylko tak powiem i coś się spierdzieli. O. Za daleko. Dobra. Skubańce, oni mają takiego cela. W dodatku jeszcze takie czasem obrażenia dają.
Nie sądzę.
To jest po prostu szok. To jest szok. Te boty są dużo lepsze od zwykłych graczy. One są takie bardziej spocone. Te boty są bardzo często jak spoceńce. Jak najwięksi spoceńce. Bociarze. Ale wiecie, wuder to jednak wuder jest.
Nie ma ucieczki.
Nie da się mu odmówić pewnej gracji. O. Aiden Vursio widzę teraz. Kolega sobie wziął. A, nie! Nie zabiło go to.
Nie trwońcie mojego czasu.
Aha, nie działa. Moje duszenie.
A. Dobra. Damy sobie radę. Teraz Wuderem to inna para kaloszy.
Jesteś bez wartości.
Dusimy oczywiście tutaj botków.
Twój trud spełznie na niczym.
No i tak to wygląda, nie? Strzelcem trzeba się tam gdzieś kampić. A jeden wersja oczywiście nie jest taka, bo ona ma te kuleczki. Może tam cały czas ich napastować tymi kulkami. Ale na przykład taki Boba Fett jakby tam wleciał do środka, miałby przerąbane.
Zbliża się Powrócił się przeciwko.
Hanek solo na mnie idzie solo. Idzie na solo. Ale razem z kumplami, więc to mu się nie uda.
Niewielkie zagrożenie.
O nie. Kurde! Wszedłem w taki ogień krzyżowy, który doprowadził do mojej śmierci. No wiecie. Ale dobra tam.
To ja zdecyduję o twoim losie.
Ja się tam nie przejmuję zgonami tutaj, bo... Pom, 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 pom. Ale dziwne, opadam. Opadam jak...
Radzę porzucić walkę.
A! La, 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 la. O kurde. Ale mamy tutaj... No i tak, mówiłem parę minut wcześniej, że jak padnę, to jestem głupi Vaderem.
Poprzesz się.
No i... Jak zwykle.
Nie sądzę. Kontynuujemy.
Okej. Dobra, macie tam mieczyk. Halo, nic nie widzę. Nie no, tutaj naprawdę trzeba bardziej uważać niż...
Nie.
Bo boty mają ten przywilej, że boty mają bardzo... mają aimbota po prostu. O, patrzcie. To się tutaj odwala.
Twoja broń się zwraca.
Kurde. Halo. Proszę mi otworzyć drzwi. Okej. Udało się dowalić tego Chewbaccę.
Każda porażka zostanie osądzona.
Osądzona. Dobra.
Bezcelowo.
Jedziemy. Robimy <laughs> wjazd na chatę. Okej. Pięknie. Tutaj wjechaliśmy im.
Rebelianci zostali rozbici, a my możemy się przygotować do przekazania Tatooine lokalnemu garnizonowi.
111 eliminacji. No i gitara, nie? No i gitara. To tu dużo mówić. Pięknie, no. Na szczęście tutaj świecą się te miecze, nieraz się nie świecą. I jest przypał. <laughs> Jest tylko poświata sama. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo 320.